Mleczko, tak? O, już nie wyłożę tego. Niesamowite. Najgorsze, że jak odłożysz, to może płakać. Nie, nie będzie płakał, tak? <laughs> Dobry jesteś.
Nie da później nie.
No, to jest lepsze. Tak. No.
No jest.
Tak, tak. Tak. <laughs> Dobry.
Dobra, ostatnia już.
Tak.
Już ostatnia i już.
Wystarczy.
Proszę. I już się.
A, jaka szkoda.
Ciekawe, czy kaszkę będzie jadł też.
Ej, no nie wszystko naraz, może rosół mu damy od razu.
Nie, kaszkę jutro.
Kaszki to na czubek łyżeczki. Tak trzeba zaczynać też. Od minimum. I później zwiększać po troszku, po troszku, po troszku. Ryż. Ryż.